Siemano, mordeczki! Dzisiaj wam pokażę, jak pijaki skaczą z wysokości. Poczekajcie. A. Cholera.
Cholera.
Pijak skacze. Skocz! Pijok. Nie, jeszcze nie. Patrz. Patrzcie, ludzie, na pijoka. Pijok, pijok, pijok. Pijany. Na maksa. Skacz, człowieku, bo cię ludzie oglądają. Jezus. Psuję film.
Jestem.
Odwalaj może więcej roboty. Skacz, skacz, skacz! Wariat! Skacz jak wariat, bo mnie strzeli jasny! Nagrywam to Wielkanoc. I nie zdajecie sobie pojęcia, że mam więcej przyjaciół niż ten pijok.
Jestem pijany, bo piję piwo.
Serio. Nagrywałem tylko z Brawla.
On ma telefon, to jest pijany.
Jak ja ci przyleję, to ci po prostu.
Ale jesteś...
Chcesz? Chcesz?
Nie, Nie.
Dobra. To wspinaj się, bo... No dobra. No dobra. Dobra, dobra. Widzimy się, jak się ten gościu wdrapie. No i jesteśmy. Skacz jak pijok. No jak pijok, mówię ci po raz setny. Dobra, nie ma sensu już nagrywać. Papunia.